Starożytny komputer stał uśpiony pod wodą przez tysiące lat. Kiedy odkryto go po raz pierwszy na początku dziewiętnastego wieku, ludzie mylili go z nudną bryłą metalu i drewna. Ale gdy został odpowiednio zbadany, mechanizm z Antykithiry podważył wszystko, co wiedzieliśmy o starożytnych Grekach i ich wiedzy astronomicznej. Czy to naprawdę komputer? Zależy od tego, co za taki uważasz. Wiemy, że pierwsze urządzenie mechaniczne tego typu zostało zaprojektowane w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku i mogło pomóc tylko w prostych obliczeniach. Mechanizm z Antykithiry również nie ma klawiatury ani ekranu. Składa się z trzech elementów z brązu o skomplikowanych wzorach, kół zębatych przypominających te z zegara i pierścienia ze stopniami, podobnego do kątomierza. Nie można prześledzić innych podobnych urządzeń tak daleko w przeszłości. Zanim naukowcom udało się odkryć to urządzenie, musiało zostać wynalezione promieniowanie rentgenowskie. Wkrótce dowiedzieli się, że mechanizm z Antykithiry był prawdopodobnie używany do śledzenia gwiazd i planet. Oto jak to działało. Wewnątrz drewnianej obudowy znajdowało się wiele małych kół zębatych. Nie służyły one do odmierzania czasu, ale raczej do przewidywania wydarzeń astronomicznych. Dawały użytkownikowi unikalną wiedzę o tym, gdzie każda planeta, Słońce i Księżyc będą się znajdować w danym momencie. Przekręcenie przycisku wprawiało urządzenie w ruch i pokazywało, jak poruszają się ciała niebieskie. Jedną z jego największych tajemnic są wskaźniki planetarne. W dzisiejszych czasach powszechnie wiadomo, że planety zawdzięczają swoje specyficzne ruchy temu, że krążą wokół Słońca. Niektórzy uważają, że ówcześni Grecy nie byli aż tak zaawansowani w astronomii, by o tym wiedzieć. Kilku starożytnych greckich uczonych stworzyło koncepcję, że Słońce znajduje się w centrum znanego wszechświata, ale nie była to powszechnie akceptowana teoria. Powód jest prosty. Jeśli Ziemia obraca się wokół własnej osi i krąży wokół Słońca, dlaczego nie czujemy jej ruchu? Niektóre części mechanizmu Antykithiry być może nadal znajdują się na dnie morza, podczas gdy inne mogą zostać utracone na zawsze, więc możemy nigdy nie poznać prawdy o jego przeznaczeniu. Oficjalna historia pierwszej baterii? Wynaleziono ją około osiemnastego wieku. Składała się z miedzianych i cynkowych dysków, pomiędzy którymi znajdował się kawałek tkaniny zanurzony w specjalnej miksturze chemicznej przewodzącej prąd. Niektórzy archeolodzy twierdzą, że odkryli baterię dziesięć razy starszą, zwaną starożytną baterią z Bagdadu. Możliwe więc, że technologia wynalezienia baterii ukrywała się tuż pod naszym nosem.
Na pierwszy rzut oka starożytna bateria z Bagdadu wygląda jak przypadkowy gliniany garnek. To, co czyni go wyjątkowym, to jego skład. Zestaw dziwnie zagnieżdżonych artefaktów. Wewnątrz tego naczynia znajdował się miedziany cylinder otaczający żelazny pręt, który wystawał przez pokrywkę słoika. Artysta i archeolog, który znalazł to niezwykłe urządzenie, nigdy nie podał, gdzie, kiedy i jak się na nie natknął. Powszechnie akceptowana teoria głosi jednak, że obiekt został odkopany w miejscu znanym obecnie jako Bagdad w Iraku. Inną rzeczą, co do której większość specjalistów może się zgodzić, jest to, że jej ślady można znaleźć w starożytnym mieście Tesufan. Jego dokładny wiek pozostaje jednak tajemnicą. Niektórzy twierdzą, że ma ponad dwa tysiące lat, inni tysiąc czterysta lat. Nawet przy późniejszym końcu tego spektrum nadal znacznie wyprzedza pierwszą baterię elektryczną, która ma zaledwie kilka wieków. Ponieważ nie ma oficjalnego zapisu towarzyszącego artefaktowi, istnieje szansa, że nigdy nie dowiemy się, jakie było jego przeznaczenie. Skąd więc wziął się pomysł, że to bateria? Wszystko ma związek z dwoma metalami znajdującymi się w środku o różnych potencjałach elektrycznych, co jest kluczowym elementem baterii. Istnieją również dowody sugerujące, że słoik zawierał kiedyś roztwór jonowy działający jak elektrolit. Substancja potrzebna w bateriach do przenoszenia prądu elektrycznego. Test korozji słoika wskazuje, że mógł on zawierać substancje podobne do octu. Nawet jeśli zgodzimy się, że jest to starożytna bateria, artefakt ten mógł generować zaledwie około wolta. Jednak starożytni ludzie nie mieli telewizorów ani zmywarek, więc do czego potrzebowali baterii? Pojawiło się wiele teorii. Na przestrzeni dziejów cywilizacje badały zastosowania elektryczności w medycynie. Na przykład starożytni Grecy znaleźli ulgę na ból, umieszczając elektryczne ryby na stopach. Wow! Inny intrygujący pomysł, takie baterie były umieszczane wewnątrz posągów, aby stworzyć efekt brzęczenia, dodając mistyczny wymiar do praktyk duchowych. Pojawił się nawet pomysł, który sugerował, że bateria była używana do złocenia, procesu powlekania jednego metalu innym. Metoda ta była wykorzystywana przez jubilerów w tamtych czasach. Jeśli nie była używana do dostarczania energii elektrycznej, bateria bagdadzka prawdopodobnie stanowiła pojemnik na specjalne zwoje. Wówczas żelazny pręt byłby rdzeniem dla zwoju owiniętym wokół niego przed umieszczeniem wewnątrz miedzianej rurki. W innych częściach świata jest to mała moneta, która wydaje się podróżować w czasie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku archeolog amator odkrył w Maine interesujący kawałek metalu. Początkowo sądził on, że jest to zwykła angielska moneta z okresu pierwszego tysiąclecia. Lata mijały, zanim moneta została odpowiednio zbadana, aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, kiedy to lokalny magazyn zdecydował się przedstawić monetę w artykule zatytułowanym Czy Anglicy jako pierwsi odkryli Amerykę?
Ekspert od monet z Londynu rzucił okiem i od razu wiedział, że coś jest nie tak. Moneta wcale nie wyglądała na angielską, ale raczej na nordycki grosz z końca jedenastego wieku. Jak moneta wikingów znalazła się w Maine? Norweski ekspert od monet złożył wizytę w Muzeum Stanu Maine, aby obejrzeć artefakt z bliska i potwierdził jego autentyczność. To, jak się tam znalazła, pozostaje jednak tajemnicą. Niektórzy spekulują, że podróżowała szlakami handlowymi z rąk do rąk, aż trafiła do Maine. Inni uważają, że mogła być częścią większej osady wikingów, której jeszcze nie odkryliśmy. Ale są też sceptycy, którzy uważają, że jest w tym coś podejrzanego. Wspomniany człowiek, który odkrył monetę, miał pewne powiązania, które mogły pomóc mu zdobyć nordycki grosz. Mniej więcej w tym samym czasie pojawiła się cała masa mistyfikacji związanych z wikingami. Teoria o wikingach pływających po Ameryce nie jest jednak całkowicie nowa. Islandzkie sagi wspominały o tym od wieków, ale dopiero po odkryciu stanowiska archeologicznego w Nowej Fundlandii ludzie zaczęli traktować to poważnie. Nadal nie potwierdzono, czy grosz był autentyczny, czy nie. Miasto Rockwall w Teksasie słynie z muzyki na żywo i rodzinnej atmosfery. Swoją nazwę zawdzięcza jednak ciekawej formacji skalnej, która wciąż owiana jest tajemnicą. Pod powierzchnią miasta znajduje się seria twardych kamieni mineralnych ułożonych w sposób przypominający masywną ścianę skał. Przez ponad półtora wieku ludzie zastanawiali się nad pochodzeniem tej tajemniczej struktury. Czy może to być dzieło starożytnych ludzi pozostawione jako świadectwo ich pomysłowości? A może jest to po prostu zjawisko naturalne ukształtowane przez siły geologiczne na przestrzeni milionów lat? Formacja ta została zauważona w ponad dziesięciu różnych lokalizacjach w mieście, rozciągając się zarówno nad, jak i pod ziemią. W poszukiwaniu odpowiedzi naukowcy przeprowadzili różne testy skał tworzących ścianę. Jeden z geologów zasugerował w dziewiętnastym wieku, że formacja ta jest po prostu naturalnie występującym wałem piaskowca. Późniejsze badania potwierdziły ten pomysł, a eksperci z University of Texas w Dallas potwierdzili, że skały powstawały przez miliony lat w wyniku osadzania się i twardnienia osadów. Pomimo naukowego konsensusu wciąż są tacy, którzy wierzą, że formacja Rockwall kryje w sobie coś więcej. Opowieści o schodach, łukach, a nawet korytarzach krążą od dziesięcioleci, wspierane przez stare doniesienia prasowe i lokalny folklor. Niektórzy twierdzą, że widzieli dziwne znaki na skałach, podczas gdy inni mówią o tajemniczych metalowych przedmiotach w nich osadzonych. Naukowe wyjaśnienie może być takie, że rzekome schody i łuki są prawdopodobnie tylko iluzją stworzoną przez naturalne pękanie skały. Jeśli chodzi o metalowe obiekty, uważa się, że są to po prostu koncentracje minerałów zawierających żelazo. Nie wskazuje to jednoznacznie, że umieścili je tam starożytni ludzie. Niezależnie od tego, czy formacja Rockwall została stworzona przez starożytne ręce, czy też ukształtowana przez siły naturalne, pozostaje cenną częścią tożsamości Rockwall.